Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Wymiana chłodnicy w Peugeot Expert z lat 2007 do 2010 wymaga dokładności i odpowiednich narzędzi. Zacznij od odłączenia kalem Y akumulatora, aby uniknąć uszkodzeń elektrycznych. Następnie usuń płyn chłodzący z systemu, zabezpieczając otwory połączeń rurki odpływu. Aby zdjąć chłodnicę, odkręć mocowania przy mocowaniach do ramy i osłonach silnika. Ważne jest, aby sprawdzić stan uszczelek i rur wlotowych. Często wymagają one wymiany wraz z nową chłodnicą. Podczas demontażu unikaj przeciągania przewodów, a montaż przeprowadź w odwrotnej kolejności, starannie zabezpieczając wszystkie połączenia. Chłodnica Peugeot Expert tego zakresu lat dostępna jest w wielu sklepach online, szczególnie w specjalistycznych sieciach dla samochodów ciężarowych. Sprawdź dopasowanie numeru katalogowego, aby uniknąć niekompatybilności. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.